Goncalo Feio mógł tylko spoglądać z niedowierzaniem na to, co w sobotni wieczór w Radomiu robiła obrona jego zespołu. Vladan Kovačević wypuszczał piłkę z rąk, a Legia po raz kolejny wypuściła z rąk okazję na to, by zbliżyć się do rywali w walce o mistrzostwo. Stołeczny zespół przegrał z broniącym się przed spadkiem Radomiakiem, a kibice zobaczyli aż cztery gole. Faworytem bez wątpienia byli goście i to właśnie oni już po upływie sześciu minut cieszyli się z prowadzenia. Wahan Biczachczjan dośrodkował w pole karne. Piłka utknęła między zawodnikami Radomiaka, a po niedobrym wybiciu znalazła się na linii szesnastego metra. Tam odnalazł się Bartosz Kapustka i płaskim strzałem z lewej nogi pokonał Koptasa. Szybko stracony gol podziałał mobilizująco na Radomiaka, który od tego momentu zaczął zyskiwać przewagę. W dwunastej minucie meczu piłkę niemal z linii bramkowej wybijał Marc Gual. Kilka minut później Hiszpan wraz ze swoimi kolegami mógł bezradnie przyglądać się akcji, którą przeprowadził Capita. Legia straciła piłkę na prawym skrzydle i skończyło się to zabójczym kontratakiem Radomiaka. Ziółkowski przegrał fizyczne starcie z Tapsobą, piłkę przejął Capita, balansem ciała zwiódł Barcie, wpadł w pole karne i płaskim strzałem przełamał ręce Kowaczewicza. Były bramkarz Rakowa w dwudziestej dziewiątej minucie był z kolei bohaterem Legii. W fantastyczny sposób zatrzymał strzał Henrique, a dobitka Kingue obiła obramowanie bramki Legii. Radomiak mógł żałować, że nie udało się wyjść na prowadzenie. Co się jednak odwlecze, to nie uciecze. W czterdziestej drugiej minucie Kovačević źle wybił piłkę, a Tapsoba zagrał ją w pole karne lobem do Capity. Futbolówki nie przejął Ziółkowski, a Capita minął bramkarza, idealnie wykładając ją do pustej bramki Grzesikowi. Kapitanowi Radomiaka nie pozostało nic innego, tylko wpaść z piłką do siatki. Radomiak do przerwy prowadził w pełni zasłużenie. Legia poza golem Kapustki mogła się pochwalić zablokowanym strzałem Guala i uderzeniem Morishity sprzed pola karnego. To było stanowczo za mało, by strzelić drugiego gola. W drugiej połowie zamiast wyrównującej bramki kibice Legii musieli oglądać fatalną pomyłkę swojego bramkarza. Vladan Kovačević wypuścił piłkę z rąk, zderzył się ze swoim obrońcą i umożliwił Saadowi Aguzulowi strzelenie trzeciego gola. Legia po przerwie nie stworzyła sobie wielu sytuacji, po których mogłaby zagrozić bramce Koptasa. Radomiak także nie forsował już tempa, choć mógł wygrać jeszcze wyżej. Sytuację zmarnował jednak Capita.
Emocji nie brakowało także przy ławkach rezerwowych. Nerwów na wodzy nie utrzymał Joao Henriques. Trener Radomiaka został odesłany na trybuny. Kilkanaście minut później podobny los spotkał Goncalo Feio.